Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, Towarzysz Gugała. Stała się rzecz wielkopomna, reaktywuję właśnie swój kanał na YouTubie. Zaraz sobie chwileczkę o tym porozmawiamy, co, jak, dlaczego, dlaczego go zamknąłem w ogóle. Są moje pociechy. Siema Karol. A Nikoś gdzie?
Siema.
Nikoś tam gdzieś po drzewach już łazi. Jestem w Szczytnie, w moim rodzinnym mieście, najpiękniejszym mieście na świecie, nad jeziorem domowym małym. Nawet widziałem dzisiaj łódko w pierwszy dzień świąt, ktoś pływał po jeziorze, jacyś chłopacy spinningowali, więc słucham, Karolek. No idź, idź tam do Nikosia, leć, leć do niego. Tylko do wody nie wpadnijcie. Spinningowali, także będzie ciekawy temat, żeby tu w przyszłym roku popływać, bo są dwa jeziorka, w którym kiedyś były przepiękne sandacze, okonie, szczupaki. Ciekawy temat, żeby właśnie tu krypę zwodować, przyjechać na kilka dni i połowić. W ogóle zerknijcie sobie, jak mało wody jest w jeziorze. E, tu, gdzie teraz palcem pokazuję. Dawno tu nie byłem, ale mniej więcej tu się kończyła, kończyła trawa, zaczynała woda. E, to tak jak, tak jak teraz patrzę, to jest z tej wody z metr, półtora mniej. Niesamowite, <laughs> jaka z tego po prostu kałuża się zrobiła dookoła, ale to rozległy temat. Ehm, pewnie Was ciekawi, dlaczego na prawie dwa lata zamknąłem swój kanał na YouTubie. W ogóle strasznie wieje wiatr, także jak nie będzie nic słychać, to bardzo Was za to przepraszam, bo jeszcze nie kupiłem sobie mikrofonu. Też telefon muszę trzymać w ręku, bo oczywiście zapomniałem tego, no jak to się tam nazywa, przedłużenia ręki. Zamknąłem swój kanał, bo mnie to po prostu wszystko w pewnym momencie przerosło, znudziło, odechciało mi się tego. Stwierdziłem, że jeżeli nie mam w czymś zajawki, to nie ma sensu tego robić. A akurat tak się gwiazdy na niebie ułożyły, że zacząłem e, pracować w Zadziorze. Tu mamy w Zadziorze swój kanał sklepowy, gdzieś tam u Seby co jakiś czas się pokazuje, także e, skupiłem się bardziej na pracy, a swoje tematy zostawiłem z boku. Może w jakimś kolejnym materiale powiem wam dokładnie, bo na to złożyło się kilka czynników, między innymi hejt, między innymi też trochę brak czasu, właśnie to znudzenie, to jakby przesycenie. Po prostu zbrzydło mi w tym, w pewnym momencie to wszystko, przestałem mieć zajawkę z tego, co robię, a uważam, że jeżeli nie mam w czymś zajawki, mam coś robić na siłę, to nie, lepiej, lepiej tego nie robić w ogóle. Ja pierdzielę, jakie tornado jest. No i słuchajcie, po-, poukładałem sobie w swoje życie, poukładałem sobie troszeczkę pewnych rzeczy w głowie za namową Seby Kowalczyka, który jest no, moim mentorem, czy naszym, taki jeden z nestorów YouTube'owych, e, wędkarskich. Po namowach kolegów, bo oczywiście wszyscy, ty głupku, teraz to byś miał ze dwadzieścia trzydzieści tysięcy subskrypcji. Może bym miał, może nie miał, nie interesuje mnie to, ważne jest to, co teraz będę robił. Także wracam do regularnego nagrywania. E, ze trzy cztery przyszłe odcinki pojawią się jeszcze w tym roku. E, Nie będzie na nich ryb, może gdzieś przebitki sobie powklejam, bo coś tam, coś tam zawsze nagrywaliśmy. Tych materiałów na komputerze jest dość dużo, można to wykorzystać. Na pewno będzie się dużo shortów pojawiało, bo swój kanał reaktywowałem, czyli odkryłem go na nowo. Jest ponad sześć tysięcy subskrypcji. Materiały, które były na tym kanale publikowane, raczej już się nie pojawią. Z tego, co rozmawiałem z Sebastianem, to nie ma sensu, bo tam na przykład była używana muzyka, e, no taka nie, jakby to powiedzieć, popularna, <laughs> popularna czy nie YouTube'owa, e, gdzie ktoś do tej muzyki mógłby sobie rościć jakieś tam prawa, pretensje i mogliby mi na przykład za jakiś czas ten kanał zbanować. E, także teraz e, niebawem włączę sobie monetyzację na tym, tak, włączę sobie monetyzację, bo prowadziłem kanał, miałem ponad pięć tysięcy subskrypcji, miałem nawet reklamy wyłączone, bo nie interesowało mnie to zbytnio, ale e, tak po namyśle, dlaczego by nie? Jak się już wrzuca te filmy, jakąś robotę robi i z tych reklam jak wpadnie parę groszy na jakiś na przykład wyjazd wędkarski albo y, jakiś kawałek sprzętu, to warto z tego korzystać, także niebawem monetyzację sobie włączę i poprzednie materiały, które tam przez kilka lat sobie zrobiłem, gdzieś w szorcikach takich minutowych, e, same takie mięso powycinam e, i hole, e, hole ryb, czy takie po prostu prezentacje na tych shortach będą się pojawiały, a już na e, pełnometrażowych filmikach moje czy nasze wędkarskie codzienne życie, ale nie tylko wędkarskie, bo nie będę tylko wędkarstwem na tym kanale się zajmował. E, chcę e, troszeczkę od tego odejść, bo szczerze ja wędkarskich YouTube'ów za bardzo nie oglądam. Czasami gdzieś tam Seby może film obejrzę, jak e, powie, że coś tam ważnego nagrał i każe to obejrzeć, ale generalnie średnio mnie te kanały wędkarskie interesują. E, lubię dużo innej tematyki, e, bo ile można te ryby oglądać? Łowić ryby, pracować w sklepie wędkarskim i jeszcze wieczorami siedzieć e, i YouTube oglądać, za dużo tego wszystkiego. E, I na pewno też nie tylko wędkarskie filmy na tym kanale będą się pojawiały, ale relacje z wypraw wędkarskich, czyli cała ta otoczka, na przykład kulinaria nasze wędkarskie, to co my wyprawiamy na tych wyjazdach poza samym łowieniem, tak żebyście zobaczyli, jak ten światek nasz wygląda od zewnątrz. Na pewno będą relacje.
Mnie?
Słucham?
Jak jest mnie?
Nagrywam ciebie. Jak dziobiesz drzewo, fajnie. <laughs> E, także na pewno będą pojawiały się relacje z siłowni. E, być może niedługo stoczę swoją pierwszą walkę w M M A, która gdzieś tam będzie transmitowana, więc przygotowania, e, materiały z takich właśnie e, przygotowań też bym chciał umieszczać na tym kanale. Dużo ciekawych rzeczy, nie tylko wędkarskich. Uff, rozgadałem się, wiatr wieje, uszy mi odpadają, e, także subskrybujcie kanał. Jak ktoś ma e, chęć, chciałby mi pomóc, może udostępnić taki materiał gdzieś u siebie na Facebooku. Jutro pojawi się kolejny materiał. E, w związku z tym, że właśnie jestem w Szczytnie, tam z tyłu widać szkołę.
Witam!
Siema, siema. Z tyłu tam widać szkołę, do której chodziłem.
Poszedłem do tej szkoły, szkoła średnia, zespół szkół numer jeden w Szczytnie, tylko dlatego, że mieli halę gimnastyczną nową. No, byłem wtedy ambitnym siatkarzem, grałem w drugiej lidze i w szkole było dla mnie najważniejsze to, żeby była, było dobre zaplecze e, sportowe. E, pierwsze solówki tam właśnie też za tą szkołą się odbywały, e, więc chłopcy, chłopcy, proszę mi nie przeszkadzać, dajcie jeszcze chwilę.
O.
E, wyszliśmy z pociechami spalić parę kalorii, w ogóle sto dziesięć kilo dzisiaj mi pokazało na wadze, także to też e, chciałbym, żebyście widzieli, e, jak będę próbował <laughs> te sto dziesięć kilo zredukować o jakieś może piętnaście, zobaczymy. E, e, także tam z tyłu jest moja szkoła, a, na, a właśnie wykorzystując to, że tu jestem, e, jutro w kolejnym odcinku pokażę wam miejsce, w którym trzydzieści prawie lat temu, no jak nie równo trzydzieści, mam trzydzieści sześć od szóstego roku życia łowię ryby, czyli trzydzieści lat temu zaczynałem swoją przygodę wędkarską. Miejsce, gdzie rowerami jeździliśmy z kolegami, miejsce, w którym rok temu właśnie jeden z kolegów w tragicznym wypadku zginął wraz z dwójką swoich znajomych. Jutro o tym oddzielny materiał, pokażę wam to wszystko. I tak będę się starał, żeby kilka materiałów w tygodniu się pojawiało.
O, burza idzie.
Dobra, kończymy, chłopaki. Wybiegali się?
Tak.
Karol, wybiegałeś się?
Tak.
Możemy iść do domu jeść dalej? Czy starczy?
Wyzywam cię na wojnę.
Dobra.
Zgubiłem je.
No to szukaj miecza swojego. Karol ma swój... Dobra, dobra, uciekam.
Odnalazłem. Wyzywam cię na wojnę.
Uciekam, bo mnie gonią.
Wyzywam.